Witajcie kochani w kolejnym odcinku sesji pytań i odpowiedzi, już trzeci tym razem odcinek, kręcony na bazie tego, o co pytacie w komentarzach, w poprzednich odcinkach, czy też gdzieś na Facebooku, na Instagramie, również na bazie maili, które do mnie piszecie. Tak więc wybieram te pytania, na które chcę odpowiedzieć, wiem jak odpowiedzieć i dzisiaj odpowiadam. Pytanie numer jeden. Czy wierzę, że świat został stworzony w sześć dni, czy też raczej uważam, że ewolucja jest prawdziwą teorią? Tak więc ja jestem chrześcijanką biblijną i chrześcijanin, który podsta- dla którego podstawą wiary jest Biblia, yy, nie ma z tym problemu, <laughs> żeby uwierzyć, że Bóg stworzył w sześć dni. Jakby nie, nie uważam, że tu się coś wyklucza, tak? Różne dowody, które są przedstawiane, czy też pseudodowody, teorie, które krążą wokół pojęcia ewolucja, często wykluczają taką możliwość, ponieważ podają daty i okresy czasu, które no, są o wiele większe niż <laughs> sześć dni. Więc jakby w tym znaczeniu jak najbardziej nie wierzę w to, nie wierzę w takie mierniki, nie wierzę w badanie wieku Ziemi, która ma ileś tam miliardów lat. Są to wszystko po prostu teorie, spekulacje i wierzę temu, co powiedział do nas Bóg w swoim słowie. I tak jak powiedziałam, widziałam dosyć cudów w swoim życiu, żeby móc uwierzyć, że Bóg stworzył naszą planetę w sześć dni. Jest to dla mnie wiarygodna historia, nie jest to jakaś bajka, nie jest to jakaś legenda. Chociaż sama skończyłam fizykę, czyli dosyć ścisły przedmiot, który bazuje na materiale dowodowym, na doświadczeniach, na pewnych teoriach, które potem się udowadnia, to uważam, że teoria ewolucji ma tak słabe podstawy naukowe, tak słabą ilość materiału dowodowego, że nie da się jej w żaden sposób udowodnić, nie da się potwierdzić, że, że ta teoria ma jakąś rację bytu. Dlatego y, jak najbardziej jestem osobą wierzącą, biblijnie wierzącą, która wierzy w stworzenie w sześć dni. Y, I nic mi się tutaj nie wyklucza. Można mieć umysł naukowca, y, można podchodzić do tego bardzo tak rzeczowo i nadal wierzyć w Boga, który czyni cuda, y, który, two- który tworzy ten wszechświat, który jest tak skomplikowany y, właśnie w sześć dni. Czasami wydaje się, że ta ilość gatunków i urozmaicenie, obfitość tej przyrody, która jest wokół nas, skomplikowana ilość stworzeń, które istnieją, Może onieśmielać i, i jakby popychać nas ku stwierdzeniu, że no nie, to niemożliwe, żeby to powstało <laughs> przez sześć dni, to musiało powstawać całe miliardy lat, no bo przecież tego jest tak dużo i to jest wszystko tak skomplikowane. Jeżeli się pozna chociaż trochę Boga i nie ma się wątpliwości, że On istnieje, to nie ma się też wątpliwości odnośnie tego, co On robi. I kiedy ja widziałam na swoje własne oczy, jak Bóg uzdrawia człowieka, który był niewidomy. I po minucie modlitwy widzisz człowieka, który nie widział i nagle widzi, to również potem nie masz żadnych wątpliwości odnośnie tego, że Bóg mógł stworzyć tak skomplikowaną planetę, planetę z taką ilością mm, różnych stworzeń, <laughs> które są nawzajem od siebie zależne w sześć dni. Jakby tu się nic nie wyklucza. Jak najbardziej jest to możliwe. Myślę, że to jest tak, że zawsze musimy wybrać, co jest podstawą naszej wiary. Niektórzy ludzie odrzucają Biblię jako mało naukową i wolą wierzyć w naukę, że wydaje się, że ta nauka jest czymś takim bardziej pewnym. Tymczasem, kiedy bada się, patrzy się, jak wyglądała historia pewnych odkryć, e, obalania różnych teorii, to widzimy, że człowiek tak często się mylił, tak często znajdował jakiś materiał dowodowy, który zaprzeczał poprzednim teoriom, że moim zdaniem jest to o wiele bardziej ryzykowne, żeby wierzyć nauce, niż wierzyć temu, co mówi do nas Bóg. Oczywiście w Biblii są opisy, które są, były dokonane przez człowieka i są pewnym uproszczeniem tego, co naprawdę się wydarzyło. Niemniej e, sześciodniowy plan stworzenia tego świata e, i siódmy dzień jako odpoczynek potwierdza się w tym cyklu e, pracy i odpoczynku, którego potrzebuje człowiek i jak najbardziej zgadza się z tym, jak zostaliśmy ukształtowani. Pytanie numer dwa. Czy będziemy sądzeni jako wierzący? Drugi raz już nagrywam na ten temat, ponieważ wynikła taka mała dyskusja wokół pierwszego odcinka, kiedy mm, przekonywałam, że wierzący nie będą sądzeni, zresztą na bazie Bożego Słowa. Yy, zostaliśmy zbawieni, zostaliśmy mm, pogrzebani w swojej starej naturze i zmartwychwstaliśmy wraz z Chrystusem i przeszliśmy z Królestwa Ciemności do Królestwa Bożego Syna. Także nie jesteśmy sądzeni w takim znaczeniu, że nie jesteśmy potępieni i nie będziemy rozliczani na bazie naszych uczynków, ale na bazie naszej wiary. Być może nie dokładnie nie opisałam tego sformułowania bycia sądzonym, dlatego że w mojej głowie osądzanie kogoś jest czymś negatywnym i jakby to nas nie dotyczy jako chrześcijan. Ale rzeczywiście sąd ostateczny będzie jak najbardziej i jakby te księgi zostaną przejrzane. Księgi uczynków, czy też księga życia, w której jesteśmy wpisani my wierzący. My wierzący, ci, którzy się narodzili z ducha, ci, którzy przyjęli Chrystusa i nie są jedynie chrześcijanami, takimi nominalnymi, którzy po prostu rosną w pewnej wierze kulturowo, tylko tymi, którzy z własnej woli w świadomym wieku wybrali Bożą ścieżkę. O takich ludziach mówią, mówię, o tych, którzy są przemienieni mocą Chrystusa, także już teraz nie czynią tego, co chcą, ale tego, co Bóg chce i czynią Bożą wolę. My, wierzący, yy, jesteśmy usprawiedliwieni mocą krwi Chrystusa. Nie będziemy sądzeni na bazie naszych uczynków, albo inaczej mówiąc, naszym uczynkiem, na podstawie którego będziemy sądzeni, jest nasza wiara. Jest nasza wiara. To jest nasz uczynek. Tak więc jeżeli mówimy o sądzie, tak, Jezus Chrystus będzie sądził żywych i umarłych yy, i przyjdziemy na tą wielką uroczystość, ale nie będziemy podlegać żadnej karze, ponieważ naszym uczynkiem była wiara w Chrystusa. Tak więc księgi naszego życia z różnymi dobrymi, złymi rzeczami nie będą wyciągane, ponieważ my jakby podchodzimy pod inny system zaliczenia, że tak powiem, tej sprawiedliwości, której Bóg wymaga od człowieka. Nasze uczynki rozpoczynają się od naszej wiary i to jest nasz podstawowy uczynek. I uczynki, które Bóg w nas czyni po nawróceniu, już nie są uczynkami, przez które będziemy potem oceniani przez Boga, ale będą jakby dowodem tego, że rzeczywiście uwierzyliśmy. Czyli to będzie taki materiał dowodowy. Nasze uczynki dokonane w Bogu, czy też przez Boga w nas, przez nas, we współpracy z Bogiem, to będzie jakby dowód na to, że wybraliśmy Bożą ścieżkę zbawienia, a nie tą ścieżkę swoich własnych dobrych uczynków po to, żeby zadowolić Boga, żeby wypełnić prawo. Czytamy o tym, że Chrystus wróci, aby sądzić żywych i umarłych. On jest ustanowiony przez Boga sędzią żywych i umarłych. I oczywiście to dotyczy również nas. Czytamy to w Dziejach Apostolskich, dziesiątym rozdziale, czterdziestym drugim wersecie, liście do Rzymian czternaście dziewięć, drugi list do Tymoteusza, czwarty rozdział, pierwszy werset i pierwszym liście Piotra cztery pięć, jak najbardziej. Kiedyś też wszyscy staniemy przed Bożym Sądem, przed Chrystusem i będziemy musieli złożyć jakby rachunek z tego, co czyniliśmy, co mówiliśmy, co myśleliśmy.
I to również jest wspomniane w liście do Hebrajczyków cztery trzynaście, w Ewangelii Mateusza dwanaście trzydzieści sześć, w pierwszym liście do Koryntian cztery pięć. Ale tak jak mówię i podkreślam, <laughs> jakby te dwie prawdy się nie kłócą z tego, że nie będziemy osądzeni, a równocześnie będziemy sądzeni. Nie będziemy osądzeni w takim sensie, jak ci, którzy Chrystusa nie wybrali. E, dlatego, że Boża ocena już została nad nami wydana, już zostaliśmy osądzeni przez to, że wybraliśmy Chrystusa i nie będziemy rozliczani z naszych uczynków takich cielesnych. W pierwszym liście Piotra również czytamy o tym, że nadszedł czas, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. A jeśli rozpoczyna się od nas, to jaki będzie koniec tych, którzy są nieposłuszni Ewangelii Bożej? I w jakim znaczeniu sąd rozpoczyna się od nas? Kiedy przyjmujemy Chrystusa do swojego życia, to nasze sumienie staje się żywe i jesteśmy wrażliwi na to, co Bóg do nas mówi, kiedy wskazuje nam nasze błędy. I my reagujemy na to, wyznając grzechy. To niejako jesteśmy osądzeni przez Ducha Bożego, który mieszka w nas i my przyjmujemy ten sąd i poddajemy się temu sądowi, wyznając swoje grzechy. Czy jak gdyby sami siebie również osądzamy. Sami przyznajemy, tak, zgrzeszyłam, <laughs> potrzebuję Zbawiciela. Przychodzę do Niego, wyznaję swoje grzechy. Za każdym razem, kiedy reaguję na Boże wskazówki, na to, co Bóg mi pokazuje odnośnie mojego życia, co jest nie w porządku, jeżeli zgrzeszę uczynkiem albo jakimś słowem, to równocześnie ten duch, który mieszka we mnie, on wskazuje mi to jako y, miejsce, w którym powinnam okazać posłuszeństwo Bogu. Jest to ten sąd, wierzę, że to jest to właśnie ten sąd, który Bóg wydaje już na bieżąco w nas, naprowadzając, oczyszczając, tak, żebyśmy byli bez skazy i bez zmarszczki, jako ten Kościół i oblubienica Chrystusa. Także kiedy On przyjdzie, to zastanie nas e, czystą, zastanie nas czystym Kościołem. Tak więc jeszcze raz. Z jednej strony jest powiedziane, że Chrystus jest sędzią żywych i umarłych, przyjdzie w chwale po to, żeby osądzić nas. A z drugiej strony jest powiedziane, że już przeszliśmy ze śmierci do życia i że Chrystus nie przyszedł po to, żeby sądzić świat, ale żeby go zbawić. Tak więc obydwie te prawdy są prawdą, tylko w zależności od tego, jak to rozumiemy, którą prawdę akcentujemy, możemy jakby wgłębić się w ten temat i zrozumieć, na jakiej zasadzie ten sąd się dokonuje. I pytanie numer trzy, pytanie o to, czy wierzę w reinkarnację.
Nie wierzę w reinkarnację, <laughs> dlatego że byłaby ona zaprzeczeniem tego, co jest napisane w Biblii odnośnie tego, że losem człowieka jest, żeby raz umrzeć. Dlatego, że w liście do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia siedem czytamy, że jest postanowione ludziom raz umrzeć, a potem jest sąd. Tak więc jest jedna śmierć, możliwe jest zmartwychwstanie, jak najbardziej wszyscy zmartwychwstaniemy, sprawiedliwi i niesprawiedliwi, oprócz tych, którzy doczekają żywo przyjścia Chrystusa. Ale i reinkarnacja byłaby zaprzeczeniem zmartwychwstania. Zmartwychwstanie byłoby tutaj niepotrzebne. Zmartwychwstanie Chrystusa również by przeczyło reinkarnacji. Zmartwychwstanie Chrystusa również przeczy reinkarnacji. A dlatego, że jeżeli by Chrystus miał, nie wiem, przyjść w jakiejś innej formie po swojej śmierci, to jego zmartwychwstanie nie byłoby potrzebne. Dlaczego miałby Bóg go wzbudzać z martwych? Tak więc nie, to totalnie się jakby nie <laughs> zgadza z nauczaniem biblijnym. Nie da się równocześnie wierzyć temu, co Bóg mówi do nas w Biblii, a, i wierzyć w reinkarnację. Te dwie teorie się zupełnie wykluczają. Okej, kochani, dzisiaj było tak dosyć mocno teologicznie, ale czekam na wasze pytania. Jeżeli macie e, chęć dowiedzieć się czegoś o moim życiu, niekoniecznie e, jeśli chodzi o teologię, niekoniecznie chodzi, jeśli chodzi o moje poglądy, e, ale również <laughs> oczywiście, być może jeśli chodzi o moją, mój styl życia, to jak układam sobie pewne rzeczy w, w głowie, z kim współpracuję, w jaki sposób się uczę, w jaki sposób zarządzam swoim czasem, to jak najbardziej czekam na wasze pytania. Napiszcie w komentarzu tutaj pod tym filmem, e, dlatego że kolejny odcinek będzie właśnie kręcony na bazie waszych pytań. Tak więc zapraszam was do tego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!